Zadanie szóste. Suma wszystkich pierwiastków równania jest równa. No i to, co tutaj jest ważne, to jest to, że już jesteśmy w postaci iloczynowej. Zobaczcie, tu mamy razy nawias, tu razy nawias. No to tu trzeba o tym pamiętać, że iloczyn, czyli mnożenie dwóch czynników jest równy 0 w momencie, kiedy jeden z nich jest równy 0. Wystarczy jeden z nich, dlatego jest lub. Albo ten, albo ten. No to w takim razie z pierwszego nawiasu tu musi być minus piątka. W drugim nawiasie co? Albo o, drugi nawias, o. Drugi nawias ma być też równy 0, ale x kwadrat ma być równy minus 1, z tego wychodzi, ale żadna liczba do kwadratu nie da liczby ujemnej, więc tutaj nie ma rozwiązań, ten nawias nigdy nie będzie równy 0, a tutaj wychodzi, że x powinien być siódemką. W takim razie suma wszystkich pierwiastków, czyli będziemy mieć co? Minus 5 plus 7. I to jest 2. I to jest odpowiedź B.